Siemaneczko, z tej strony Anton, witam was bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek serii Medieval Dynasty. Właśnie stoję dumnie przed moim takim średniowiecznym M4. W sumie akurat tu jest chyba M1, bo tylko jedna izba, jeden pokój, ale to jest mój dom. Mój dom. No troszeczkę te ściany takie z patyków zrobione. Zresztą w komentarzach wielkie dzięki za podpowiedzi, bo okazuje się, że można tutaj te ściany... Znaczy, mi się wydawało, że widziałem właśnie, że ściany można robić tutaj inne, ale na razie takie, wiecie, o, takie sobie robimy ściany. Tak więc wielkie dzięki za podpowiedzi. Kilka fajnych rzeczy się od was dowiedziałem. Później tutaj podczas odcinka będę tutaj do nich nawiązywał, ale zacznijmy od tego, że postawiłem sobie pułapkę na króliki, ponieważ chciałbym zakończyć rozdział drugi. A tutaj potrzeba postawić pułapkę na króliki i przetrwać sezon. Na sezon to muszę po prostu dokończyć wiosnę. Jeżeli chodzi o pułapkę na króliki, no to za bardzo nie wiedziałem, gdzie one są, te pułapki, ale okazuje się, że to znajdziemy tutaj. Wyobraźcie sobie, tutaj, o proszę bardzo, jest pułapka na króliki. Można ją trzykrotnie wykorzystywać. No ja sobie postawię tutaj gdzieś, no nie wiem, czy to gdzieś trzeba naprawdę gdzieś ustawiać, gdzie mogą być te króliki, czy byle gdzie się postawi i te króliki wpadną, to nie wiem. No dobra, tutaj postawię gdzieś w lesie, o, w tym miejscu, żeby króliki wiedziały, gdzie mają wpaść. O. Odblokowano nowy budynek, magazyn zasobów. Właśnie, no wypadałoby tutaj, przepraszam, nie to, wcisnąłem, wypadałoby tutaj sobie właśnie poczytać troszeczkę, bo proszę bardzo, nową technologię. Mamy już tutaj studnię i magazyn zasobów. W związku z tym, że mam magazyn zasobów, tylko nie wiem, czy to trzeba wykupić najpierw, chociaż nie wiem. Mamy 5 do siedzenia, mamy płot z patyków i brama z patyków. To ciekawe rzeczywiście, ale co ciekawe jest tutaj. Zobaczcie, chata myśliwska i dzięki temu, jak postawię sobie tą chatę myśliwską, to będę mógł skraftować sobie w tej chacie łuk, ponieważ z waszych podpowiedzi wynika, że metoda na dzika to łuk sobie gdzieś tam znaleźć, albo kupić, albo zrobić. Tak więc ogarniamy metodę na dzika. Zresztą tego dzika nie ma, ale on tutaj jest. Jest. Dobra, ja sobie postawię tutaj gdzieś w tym miejscu. Tylko tak, pozbieramy sobie jeszcze te patyki i postawię, o ile mogę, bo ja tak sobie myślę, trochę z pieniędzmi, trochę z jedzeniem jest słabo, no ale to się o tym za chwilę ten okaże, jak będę głodował. Nie, w sumie mam jakieś tam ciastka czy coś takiego, że... To nie. Co tutaj kurczę chodzi i tutaj prycha na mnie? No dobra, jak prycha to nie jest aż tak źle. Znaczy tak sapie.
O właśnie, to chcę wybudować. I sobie wybudujemy tutaj, ponieważ będę tutaj w tym budynku mógł ogarniać mięso ze zwierząt, jak i budować łuki, strzały i tak dalej. Tak więc to jest dla mnie jak najbardziej fajne, bo jestem jeszcze na takim etapie zbieractwa, tak? Jeszcze zbieramy, nie jesteśmy jeszcze tacymi rolnikami, chociaż no już tryb osiadły trochę jest, no bo przecież no mam już dom wybudowany, tak? Tak więc już nie jestem podróżnikiem, już powiedzmy jestem, kim tam jestem? Jak to się nazywało? O nie, tego nie chcę, tylko wezmę sobie to i... A dobra, o coś takiego. Co tutaj, <laughs> kurczę, te zwierzęta sapią mi cały czas. Tutaj będę mógł też pościnać trochę tych drzewek. No sobie od razu zetnę, tylko w tą stronę, żeby mi nie spadła na ten domek, co buduję. I tak spadnie chyba. Dobra, to jest jedno. Drugie. Nie widzę na razie przyjaciela dzika. Z tym dzikiem, no to jest... O, tam jakiś łoś super ktoś chodzi. Ale kiedyś go upoluję. Właśnie o to chodzi, że ten łuk jest mi potrzebny. Tak więc wielkie dzięki za wszystkie podpowiedzi. Też napisaliście mi, że teoretycznie tym oszczepem czy czymś tam można rzucać. Tylko nie wiem za bardzo, jak to zrobić. A więc bardziej obstawiam, że sobie postawię tutaj ten domek i z tego domku ciekawe, czy będę strzelał do zwierząt. Zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Dobra, lecimy sobie z budową, bo tutaj tak, jeszcze tylko tych kamieni trochę dodam. Teraz tak, kłody tutaj zapodamy. Tych kłód za bardzo nie mam, za wiele. Były też sugeracje, były takie sugestie, żebym zaczął budować z kamieni. Tyle tylko, że no dobra, to jeszcze zrobimy sobie. Na pewno będę chciał coś takiego zrobić, tylko że na tym etapie to jeszcze... Akurat ten domek, który teraz myśliwski buduje, no tak sobie z kamieni. Wiecie, to jest taki w lesie domek, tak więc drewniany będzie. Zresztą zaraz wam pokażę, bo ja sobie to sprawdzałem i rzeczywiście są chyba, aktualnie mam dostęp do, nie wiem, być może będzie w przyszłości więcej, ale wydaje mi się, że mam dostęp do 3 rodzajów ścian i mogę je sobie tam robić. Ej, poczekajcie, może koło tej klatki to nie będę, koło tej pułapki, nic się jeszcze nie złapało. Nie no. Chyba się nie złapie, bo się królik może się troszeczkę być podejrzanym dla niego, co ja tutaj robię i taka się jakaś konstrukcja. W nocy to może i tak. Może i tak się da złapać. Dobra, i teraz chodzi o to... A nie, pleciona ściana. Tutaj nic nie mogę zmieniać. Chyba. Aha, czyli w tym budynku chyba nie mogę zmieniać tego.
Bo zobaczcie, tylko i wyłącznie pleciona ściana jest. A mi się wydawało, że tam było coś, jak budowałem ten dom, to były inne ściany. Ale być może charakterystyka tego budynku, o, bo właśnie, zobaczcie, od razu mam jakieś takie, wiecie, atrybuty i od razu widać, że co to jest, o co come on. Może o to chodzi, że akurat ten budynek, tak jak sam jak gdyby miałem takie wrażenie, że nie, no taka leśniczówka, taki domek dla jaki? Chata myśliwska, to co, tak z kamienia? Nie, nie, nie. Nie wiem, z kamienia to jakieś właśnie domy, zamki, jakieś takie rzeczy będziemy budowali. Tak więc spoko. Że to nawet chyba jak gdyby twórca gry stwierdził, że nie, no dobra, może jakieś tam inne budynki to będziecie budowali tak, ale tą chatę myśliwską, a przynajmniej chata myśliwska 1, bo tu jest chyba upgrade na tym później, może będzie później taka możliwość, może, nie wiem, może i tak będzie, zresztą zobaczymy. Jeżeli chodzi o te kamienie, bo tam było też właśnie napisane, żebym z kamienia budował, no to w sumie dlaczegoż by nie? Tak chyba coś ogarniemy. Dobra, poczekajcie. Na to... O właśnie, tym podobnoż można rzucać, tylko... A, prawym przycisnąć. Dobra. Dobra, to już wiem. A, to chyba o to chodziło. A ja ciskałem lewym i on tylko tak ciukał, nie? No to tak, wiesz, trochę słabawo to wyglądało. Trochę tak mało poważnie było, ale teraz to już wygląda inaczej sytuacja. Się przedstawię, jak już mogę podnieść tą dzidę, no to już jest broń wtedy. To już jest broń, a nie wykałaczka jakaś. Dobra, spoko. To już chyba ogarnąłem, <laughs> jak to działa. Szkoda, że tak późno. Może bym z tym dzikiem, ale podejrzewam, że ten dzik, jak usłyszę, że ja się na niego ustawiłem, to nagle nie ma ich. No dobra. Może dziki robią swoje dzicze sprawy. Może i tak być. Nie przeczę, że nie. Dobra, idziemy sobie tutaj. Jak to wygląda w środku? A, dosyć fajnie będzie wyglądało. Tylko będzie mi potrzebna słoma, ale tak, najpierw sobie pójdę tam. Pyk, zrobimy, co mamy zrobić? Dobra, elegancko. I pójdę do domu i wezmę słomę, bo słomę mam w domu. Żeby tych ciężarów nie nosić z sobą tak dużo. Dobra, pysznie. Właśnie, ognisko się tutaj pali. Co ja tutaj poprzenoszę sobie? Jabłko. O, futro. Przeniesiemy, bo futro mi nie jest potrzebne. Teraz nie wiem w ogóle, do czego jest futro. Jeszcze tego nie doczytałem, ale babka lekarska to będzie w domu. Jak się zakaleczę... Czekajcie, to trzeba chyba tak przynosić. Jak się zakaleczę, tylko że źle przyniosłem chyba. Jak się zakaleczę, to przyjdę sobie do domu. Mniszek lekarski to samo. Pyk.
I tak, kłoda niech zostanie, bo tam jeszcze coś będziemy. Patyki, pióro, o, pszenicę, właśnie tą, którą dostałem. Też dzięki za informację, ponieważ tam co jakiś czas w tym miejscu, gdzie znalazłem te żyto, bo te, tam pszenicę, przepraszam, to okazuje się, że to co jakiś czas tam będę mógł spokojnie pójść i będę mógł znowu znaleźć jakieś ciekawe rzeczy. Tak więc w sumie okej, bo niedaleko mam dwa takie miejsca. Właśnie tam, gdzie był ten wóz i na tej wysepce, gdzie były te jakieś tam, no coś tam wyrzucone jest na brzegu, nie? Że to podobno raz na jakiś czas tam po prostu trzeba pójść i jakieś ciekawe rzeczy znajdziemy. I takich rzeczy tutaj w okolicy mogę znaleźć jeszcze więcej. Czyli też taka rada jest, żebym poszedł eksplorować. Znaczy, żebym poszedł i coś tutaj jeszcze więcej pochodził sobie. A nie, o! Ej. Pięścią? Siekierę to czym? Kamienia potrzebuję i patyków. No i nic nie mam teraz. Dobra, to trzeba będzie to pozbierać. Aha, właśnie kamienie. Kamienie. A i pójdę się napić też. Podobno gdzieś ich dużo jest nad brzegiem. I tutaj też sobie jakieś tam pozbieramy. Tutaj też tych stokrotek jest dużo. O, proszę bardzo, rzeczywiście jest dużo tych kamieni nad brzegami. I to takie duże. Łatwo to znaleźć. A i tak przyszedłem tutaj się napić. Tak więc to jest też na plusie. Dobra, idziemy się napić. Pozbieramy. Aha! Właśnie! Przypomniałem się. Jeżeli chodzi o te kamienie, to na tą wysepkę mam iść. I tam, nie wiem czy pamiętacie, tam jest dużo kamieni. I ja ich nie zebrałem w ostatnim odcinku z racji tego, że już byłem przeładowany i po prostu nie uniósłbym tych kamieni. Tak więc była taka rada, żebym Anton wróć po te kamienie, zbierz je wszystkie. Rzeczywiście jest sakiewka. 150 monet! No to pięknie, wielkie dzięki za podpowiedź. Czyli okazuje się, że pieniądze można znaleźć pod kamieniami. Niekoniecznie pod patelnią. Pieniądze pod patelnią, a taka rodzinna u mnie historia. Jeden z braci znajdował pieniądze pod patelnią, <laughs> wyobraźcie sobie, aż <laughs> taka była sytuacja. Dobra, coś trzeba zjeść. No i z tym jedzeniem będzie ciężko tutaj. Na razie mam tutaj troszeczkę deficyty w jedzeniu, ale mam tutaj bułkę owsianą i najprawdopodobniej dzisiaj jeszcze uderzymy. Tak, zdecydowanie. Dzisiaj będziemy musieli uderzyć jeszcze chyba do... No bo jest młoda godzina, a ja tutaj jak ten domek postawię, no to będzie już gicio. To pojedziemy chyba zrobić, porozmawiać z Uniegostem.
Tak więc... Aha, właśnie tutaj może ten łuk byśmy zrobili. Czyli co, jeszcze te patyki trzeba by zebrać, tak? Bo ja tam sobie zebrałem, niekoniecznie to, a jeszcze patyków mi potrzeba. Wreszcie mi zabrakło patyków. O, proszę bardzo, i smardze są. Tutaj te małe drzewka, nie wiem, czy je wyrywać, bo mi się wydaje, że jak te drzewka są, to one rosną, tak więc ja kłody będę... Znaczy, lepiej patyki chyba zbierać niż te drzewka, bo mam takie wrażenie, że one urosną kiedyś i one z czegoś takiego kiedyś będzie drzewo. I wtedy będę miał kłodę, a nie patyki. Tak więc takie mam wrażenie, ale nie jestem pewien, czy dobrze myślę. Być może ktoś w komentarzu tak powie, tak, masz rację, Anton, z małego drzewa kiedyś, kiedyś, kiedyś będzie duże drzewo, tak więc nie wycinaj, nie usuwaj ich, jeżeli masz taką możliwość i zostaw sobie blisko domu, to później tylko wyjdziesz z domu i sobie zetniesz. Tak mi się wydaje. Bo one wyglądają jak taka mniejsza wersja, zresztą chyba, że będzie coś takiego, że jak ja wytnę wszystkie drzewa, to już nic, żadne drzewa tutaj się... Nie wiem, być może będę musiał sadzić drzewa. Nie wiem. A, to się o tym dowiemy się w przyszłości. Jak to będzie wyglądało. Nie, tutaj już ten dom skończony jest chyba. Ty. Aha, bo to jest mój dom, a nie... Dobra. Jakiś... Ale się zdziwiłem. Mówię, o co come on? A tutaj ta chatka. Dobra, <laughs> spoko, wracam z powrotem i budujemy ją. Mam wszystko, mam kłodę, dobra, kłodę mam. No i jak widzicie, mi ta siekierka się zbiesiła i zepsuła, tak więc musiałem ją sobie tam ogarnąć. Ale i też 150 monet zebrałem, tak więc to jest dużo pieniędzy, mi się wydaje. To jest bardzo dużo, bo ja miałem chyba 80 monet, czy coś takiego. O, znowu mi się młotek zepsuł. Kurczę, te drewniane rzeczy się szybko psują niestety. Tak, będę musiał tu jakąś kłodę jeszcze tu uskutecznić sobie. No ale tak jak podejrzewałem. Tylko podejrzewam, że jak będę się rozwijał, no to później będzie można jakieś takie bardziej wytrzymałe rzeczy. To są podstawowe. I teraz dosyć dużo właśnie takiego kraftowania robię tylko i wyłącznie na własne potrzeby, bo mi się na przykład młotek zepsuje, albo coś się... O, co to jest? Dziurawiec zwyczajny. Ej, to jest podobnoż lekarstwo. Gdzieś przeczytałem, że to jest fajna, fajna rzecz. Dobra. To nie to. Ej, nie mam... O, się wystraszyłem, że moje łopaty nie mam. A nie, właśnie, tutaj za daleko poszedłem. Dobra. Elegancko. Biegniemy i z powrotem. Ale już jestem przeładowany.
Tak więc co? Musimy teraz sobie skrafcić młotek. Ale to jest też podobnoż fajna rzecz, bo jak kraftujemy, to jak gdyby zyskujemy te punkty doświadczenia, czy coś takiego. Tak więc jak najbardziej. Dobra. Czy to już jest ukończono budowę chaty myśliwskiej, tak więc elegancko. Mam chatę myśliwską. Co tutaj można zrobić? Jest suszarnia. Twórz. No właśnie! Teraz już czaję bazę, bo te świeże mięso to tam za dużo nie dawało, nie było zbyt wartościowe, a teraz będziemy mogli tu suszyć. Tak więc elegancko. Co tutaj mamy? Mamy coś rzeczy. No właśnie, tutaj jakieś futra będę składał, broń być może, jakąś, czy coś takiego. Zobaczymy, mam dwie siekiery teraz, spoko, nóż kamienny też. Te kamienie mogę też coś. I tutaj, a to jest jeszcze coś. Stół warsztatowy. Dobra. No i proszę bardzo. Jest łuk. Ale to jest taki łuk. A tu jest długi łuk. Tylko że ten długi łuk, zobaczcie, mam niewystarczającą technologię. A to też nie mogę. A i widzę, trzeba kupić schemat, żeby mieć łuki. Dobra. Lnianą nić, tą mam. I tutaj... Tu produkcja. Tutaj ten schemat mogę kupić. Oj, to dużo pieniędzy mi będzie potrzebne w takim układzie. Będę musiał dzisiaj, wiecie co? Uderzyć. Zdecydowanie. Uderzę sobie, bo widzę, że tutaj niektóre technologie będę mógł mieć, tylko że muszę to kupić najpierw. Tak więc... Oj. Tak wygląda ten domek. Na razie łuków nie będę robił, bo potrzebna mi jest ta nić, to jest jedna rzecz. A teraz tak. Mam wrażenie, że nie wiem, która jest godzina. Idziemy zobaczyć, czy się złapał jakiś kłóik. Jest! Złapał się, skurczybyk! Jaka jazda! To działa! Rozbrój. Uzbrój. A nie, właśnie to jest... Dobrze. No elegancko, ale jak to jest uzbrój, to... Nie mogę już? Zepsułem chyba, tak? Nie, nie podniesie się to. Chyba zepsułem to. Bo to spadło. No dobra. Chyba to zepsułem. Ewentualnie nową sobie położę. Ale uwaga, bo już teraz wiem. Czyli tutaj będzie można. Zaraz sprawdzimy, czy to rzeczywiście. I to nawet dwa razy od razu. Nie, no to już chyba problem z jedzeniem w jakiś sposób się tutaj powolutku zaczyna rozwiązywać. Tyle tylko, że tutaj dużo czasu będę musiał spędzić, żeby to po prostu robić tutaj, bo jedno takie mięsiwo to jest 5% do żarełka, z tego co mi się wydaje. Dobra, i tutaj powrzucamy sobie futro, pyk, dwa futra są z tego, więc elegancko. No i tu wrzucimy kamienna siekiera, nóż, co tutaj? Aha, dobra, wrzucimy. Czyli świetnie. Świetnie, świetnie, świetnie. Przetrwaj sezon, rozmawiaj. Trzeba będzie tam uderzyć do niej tak, tylko tak. Wezmę sobie, wyrzucę tak, słomę. O, widzicie tą lnianą nić. I tak, o, smardza mogę sobie zjeść. To nie wiem, czy jak zjem. O, a nie, to wrzuciłem tutaj, nie, to wracaj. I tak, słomę wyrzucimy. To niedużo waży, ale jednak. To wyrzucimy i co? Mam dużo patyków, mam monet. 89 mi tylko zostało. Nie wiem, czy to jest dużo, czy to jest mało. I wiecie, co najdroższe jest? Jak popatrzyłem, ta łopata jest najdroższa. 500 monet. <laughs> Jaka jazda, ale kurczę. Nie wiem, czy to mi się tak, wiecie. Może to by był dobry biznes sprzedać to. Bo ja to znalezione, to wiecie. No dobra, weźmiemy te nici i idziemy sobie zrobić, co mamy zrobić. Aha, jeszcze kamienie są bardzo ciężkie. No, kamienie to ja wyrzucę przed domem. Tutaj, o, wyrzucam wszystkie kamienie. Za jakiś czas będzie tutaj taka możliwość, żeby tutaj wszystko... Znaczy nie to, to tak. I te kamienie wrzucę. Chociaż... A może lepiej skraftować? Bo ja będę szedł do sklepu, znaczy do sklepu. Jak będę szedł i będę chciał po prostu... No, najprawdopodobniej w lato pójdę po prostu i do kasztelana. I tam raz, że sprzedam rzeczy, które sobie tutaj skraftuję. No i wykonam tą historię u Niegosta. Pociągniemy ten wątek troszeczkę. Następny poziom, rzemiosło. No to właśnie o czym mówiłem, że jak robię coś z rzemiosła, znaczy krawcę, to mi tutaj też rzemiosło podskoczy. I teraz tak, wiedza o rzemiośle. Robię cały czas. 5%, 5%, 5%. Dobra, czyli lecę tak. Tak, jestem pewien, że chcę zrobić, tak? Jest elegancko. No dobra, idziemy jeszcze, stworzymy tą... Pan dzik jest tutaj. Ciekawe, czy jak wskoczy szybko. Cwania kiedy... Dobra. <laughs> Zaszedłem go od tyłu. Ciekawe, czy on tu wejdzie. Ej, dobra. Zaraz tutaj ogarniemy go. Zaraz go tutaj, panie dziku. O, łuk zrobiliśmy. Robimy łuk, dobra. Spoko. Co tutaj? Słyszę jakieś dziwne łomoty.
Mam jedno okno, szkoda. Może ciekawe, czy będę mógł z okna ładować do zwierząt. Czekajcie, bo tu jest dzik. Hej, panie dziku. Hello. Uciekł. Ej, jest. Czekajcie. Oj, ja nie widziałem, że... Ej! Ej! <laughs> Oj, dostałem chyba od niego! O Boże, nie! <laughs> Przepraszam! Jaka jazda! Nie! <laughs> Oj, koniec dynastii, jaka jazda! Nie żyjesz!